Dzień dobry. W tym filmie omówimy procedurę logowania się na konto użytkownika w systemie aukcyjnym aukcje.supergołąb.pl. Choć jest to stosunkowo łatwa czynność, to jednak mogą być malutkie niuanse. Jeśli założyliśmy konto użytkownika bezpośrednio poprzez system aukcyjny aukcje.supergołąb.pl, logowanie do systemu jest bardzo proste. Wystarczy w odpowiednim formularzu wpisać login i hasło i następuje bezproblemowe logowanie na nasze konto. Malutkie problemy mogą spotkać użytkowników, którzy zakładali konto użytkownika nie bezpośrednio na stronie systemu aukcyjnego, lecz na stronie głównej supergołąb.pl. A więc na tej stronie za pomocą tego formularza kontaktowego. Ci hodowcy, którzy zakładali konta właśnie na portalu głównym supergołąb.pl, przy pierwszym logowaniu się w systemie aukcyjnym prawdopodobnie będą musieli uzupełnić pewne niezbędne dane. Zobaczmy, jak to wygląda. Pierwsze co, to zalogujemy się na konto założone normalnie, bezpośrednio w systemie aukcyjnym. Aby zalogować się, przechodzimy do formularza logowania. Odnośnik do tej strony znajduje się w menu lub w górnej części strony. Po przejściu na stronę z formularzem logowania wpisujemy login oraz hasło i klikamy zaloguj mnie. Bezproblemowo nastąpiło zalogowanie na konto. W prawym górnym rogu widzimy, że jesteśmy zalogowani jako nasz login i imię, nazwisko. Te rzeczy są widoczne tylko dla nas. Wylogujmy się i teraz przedstawimy sposób logowania się, gdy konto użytkownika nie było założone w systemie aukcyjnym, lecz w portalu SuperGołąb. Wchodzimy jeszcze raz, zaloguj się licytuj. Podajemy nazwę użytkownika i hasło i klikamy zaloguj mnie. W tym momencie zostaliśmy przeniesieni do edycji konta i jest komunikat, że w związku z tym, że założyliśmy konto użytkownika na portalu supergołąb.pl, a nie bezpośrednio w systemie aukcyjnym, w związku z tym po pierwszym logowaniu nastąpiła weryfikacja wprowadzanych danych. W przypadku, gdy dane nie są uzupełnione, to musimy je uzupełnić. Widać w formularzu poniżej, że większość rzeczy nie jest uzupełniona, dlatego uzupełnijmy je. Jako imię Górski Po kolei uzupełniamy wszystkie dane. Zatrzymajmy się przy polu telefon. Jest to bardzo istotne pole, ponieważ każde konto musi być zweryfikowane poprzez wysyłkę kodu za pomocą SMS-u. Dlatego prosimy o podawanie poprawnego formatu numeru telefonu komórkowego, tylko 9 cyfr. Klikamy Zapisz zmiany. W tym momencie nasze dane zostały uaktualnione, a na podany numer telefonu komórkowego został wysłany SMS. Ten dźwięk, który przed chwilą słyszeliśmy, to był właśnie SMS z kodem. Odczytujemy ten SMS kod i wpisujemy go w formularz. Klikamy Aktywuj konto użytkownika. W tym momencie nasze konto jest w pełni aktywne i możemy go używać.